Jesteśmy w punkcie trzynaście siedem. Podjęcie uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Otóż przed przerwą były pytania, w jaki sposób należy głosować. Opinia radcy prawnego jest taka, że głosowanie powinno przebiegać w sposób jawny. Zgodnie z procedurą tej uchwały na poprzedniej sesji podjęliśmy stanowisko upoważniające pana prezydenta do zgłoszenia, do wystąpienia do organów, które umożliwiłyby wyjaśnienie sytuacji radnego pana Mieczysława Matysiaka, i pan prezydent wystąpił do wójta gminy oraz do komendanta powiatowego policji. Odpowiedzi tutaj były następujące. Komendant powiatowy policji w Tczewie w odpowiedzi na pismo w sprawie stanowiska Rady Miejskiej z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku dotyczącego ustalenia okoliczności związanych z faktycznym miejscem zamieszkania radnego Mieczysława Matysiaka uprzejmie informuje, że brak jest podstaw prawnych do wykonania czynności. I tutaj są paragrafy, ale myślę, że to wystarczy Państwu. Jeżeli nie, to mogę to odczytać. Panie Mieczysławie, wystarczy. Pismo od, do wójta gminy Tczew, pana Romana Rezmerowskiego. Wójt gminy Tczew informuje, że osoba wskazana w piśmie z dnia siódmego września dwa tysiące piętnastego roku na terenie naszej gminy jest podatnikiem podatku od nieruchomości. To jest jedno. Podatnikiem podatku od nieruchomości. To I druga odpowiedź, w odpowiedzi na wasze pismo z dnia siódmego dziewiątego dwa tysiące piętnastego roku w sprawie udzielenia informacji dotyczącej miejsca zamieszkania pana Mieczysława Matysiaka. Ewidencja ludności Urzędu Gminy w Tczewie informuje, że według, że wyżej wymieniona osoba nie figuruje w zbiorze mieszkańców naszej gminy. Brak danych o meldunku wyżej wymienionej osoby na pobyt stały i czasowy. Czy do tego są jakieś uwagi, pytania? Nie ma.
I teraz czy wnioskodawcy chcą ewentualnie zabrać głos przed głosowaniem? Czy pan radny Mieczysław Matysiak pragnie zabrać głos przed głosowaniem? W związku z tym, przez tym... Już, już. Pani radna Ewa Ziółek-Radziszewska.
Jeszcze właśnie przed głosowaniem odnieść do opinii prawnej, którą otrzymaliśmy, sporządzoną przez radców prawnych urzędu.
Uzasadnienie, tak, które tutaj jest do tej opinii.
Tak.
Bardzo proszę.
To była ta opinia prawna, którą dostaliśmy już wcześniej. Taką. Więc zapoznałam się z tą opinią i ona zawiera orzeczenia wybiórcze. Niektóre zresztą z dwa tysiące dziesiątego roku, to myślę, że już dość dużo wody w Wiśle upłynęło od tego czasu. Orzeczenia wybiórcze w Polsce nie mamy prawa precedensowego, w związku z tym przytoczone orzeczenia w tamtych ko- konkretnych sprawach nie skutkują automatycznie stwierdzeniem, że w tej konkretnej sprawie pana radnego Matysiaka mogą mieć zastosowanie. Prawo w Polsce nie zakazuje posiadania drugiego miejsca zamieszkania, w tym nie precyzuje, któremu jednemu z nich przysługuje przymiot czy prawo zameldowania. Jednocześnie posiadanie drugiego miejsca zamieszkania, w którym czasowo, nawet przez dłuższy czas realizuje się potrzeby życiowe, nie stanowi jeszcze o tym, żeby nadać temu drugiemu miejscu zamieszkania przymiot czy charakter stałego pobytu. Konkludując już tak w mojej opinii, mamy osobę, która głosowała w swoim obwodzie, czyli była na liście wyborczej, czyli miała czynne prawo wyborcze. W związku z tym automatycznie posiadała również bierne prawo wyborcze w tymże okręgu. W tymże okręgu pan radny Matysiak wygrał wybory, w związku z tym należy sądzić, że nie był tam i nie jest osobą nieznaną. Musiał być znany z jakichś inicjatyw społecznych, inicjatyw, nie wiem, sąsiedzkich, ze swoich osiągnięć zawodowych czy pasji artystycznych, które posiada. W związku z tym oświadczenia radnego wysłuchaliśmy na poprzedniej sesji i Skończę stwierdzeniem, że uważam, że w naszym gronie mamy osobę, która ze względu na pracę zawodową i znajomość za zakresu całego spraw związanych z opieką społeczną, ze względu na pra, swoje pasje artystyczne, zna również pewne elementy funkcjonowania instytucji kultury. Myślę, że mamy w swoim gronie wartościową osobę i na tym kończę. Dziękuję.
Ja myślę, że tutaj nikt nie, jest, nie neguje tego, jaką osobą jest pan Mieczysław Matysiak i, i czy, czy jego stosunki, czy znajomość miasta jest taka, czy inna. Tak naprawdę ta uchwała dotyczy tylko jednego. Stwierdzenia miejsca zamieszkania, tak? Bo mówię tutaj, chyba nikt z nas obecnych na sali nie chce w jakiś sposób dyskredytować pana Matysiaka jako człowieka, który pracuje, wykonuje swoje obowiązki, czy w jakiś sposób no, próbuje działać dla dobra społeczeństwa. Żeby, żeby po prostu nie, nie mylić tych pojęć, tu, tu nie ma dys, dyskredytowania czegokolwiek u pana Matysiaka. Ta uchwała dotyczy tylko jednego jak gdyby punktu. Miejsca zamieszkania i to, że my się znajdujemy w tym miejscu, dla nas nie jest wcale przyjemne, ani nie, nie pałamy tutaj radością z tego, że musimy się tym zajmować. Uchwałodawca wprowadził nas w takie zakamarki, gdzie nie mamy tak naprawdę żadnych możliwości, żeby czegokolwiek dowieść, a mamy decydować o tym, prawda? I, i prosiłbym, żeby tego nie traktować jako jakiejś walki politycznej, wojny, bo takie wnioski wpływają od jednego klubu, od drugiego, od różnych w całej Polsce. Także prosiłbym, żeby tego tak nie przekładać, naprawdę. Ja y, mogę za siebie tylko powiedzieć, że szanuję pana Mietka Matysiaka. W tej sprawie nie ma to nic wspólnego z szacunkiem, z czymkolwiek, tak? Tu jest tylko jedna sprawa. Miejsce zamieszkania i, i myślę, że, że no, na tym ja swoją wypowiedź jak gdyby zakończę. Czy jeszcze ktoś z państwa będących na sali ewentualnie chciałby zabrać głos w tej sprawie? Radny Zbigniew Urban.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Radni. Ja w sposób najbardziej ogólny odniosę się tutaj do wniosku, który został zgłoszony kilka miesięcy temu już w sprawie wygaszenia mandatu radnego Mieczysławowi Matysiakowi. I powiem w ten sposób. Niedawno odbyły się wybory, wybieraliśmy głowę państwa, dwie tury wyborów, w których pan Mieczysław Matysiak brał udział.
Jeżeli umożliwiono mu głosowanie, to znaczy, że pan Matysiak posiadał bierne i czynne prawo wyborcze w dniu, w którym te głosowania się odbyły. Gdyby było tak, jak mówią wnioskodawcy, że pan Matysiak nie posiada biernego i czynnego prawa wyborczego, to jestem przekonany, że pan prezydent podjąłby działania zmierzające do tego, żeby wykreślić go z rejestru wyborców, a taka rzecz nie miała miejsca. Pan Matysiak nadal jest w rejestrze wyborców miasta Tczewia, natomiast, jak słyszeliśmy przed chwilą, nie ma go w rejestrze wyborców na terenie gminy wiejskiej Tczew. Jest to jedna przesłanka, która moim zdaniem jasno pokazuje, z czym, z którym miejscem swojego pobytu pan Matysiak wiązał i wiąże swoją przyszłość. Jest jeszcze jedna kwestia. Podzielając opinię koleżanki, ja również uważam, że osoba, która nie byłaby rozpoznawalna i znana w miejscu, w którym kandydowała do Rady Miejskiej w okręgu jednomandatowym, czyli w najtrudniejszych wyborach, gdzie weryfikowane są kandydatury w wielu płaszczyznach, nie uzyskałaby mandatu radnego. Natomiast abstrahując od powyższego, powiem w ten sposób, że już zupełnie kuriozalny wydaje mi się wniosek, do którego dołączono jedno zdjęcie i wniosek o wygaszenie mandatu radnego Matysiaka zawiera jedną kartkę. Myślę, że wnioskodawcy nie uzasadnili w ogóle tego wniosku. Jeżeli Rada podejmie uchwałę o wygaszeniu mandatu panu Matysiakowi na podstawie tego projektu uchwały i tego wniosku, który notabene pan Matysiak nigdy go nie otrzymał, no to będzie moim zdaniem źle świadczyło o tej Radzie. Dziękuję bardzo.
Radny Józef Ziółkowski, bardzo proszę.
Proszę Państwa, ta sprawa bez względu na wynik jest bardzo trudną sprawą dla nas z punktu widzenia moralnego, koleżeńskiego do podjęcia. I tak oto, jak kiedyś powiedziałem, ustawodawca wmanewrował samorząd w pewien układ, którego nie jesteśmy w stanie rozwiązać. Mianowicie dlaczego? Radny nie może być śledczym. Prosiliśmy pana prezydenta, aby zwrócił się do policji, żeby ustalić, żeby wyjaśnić tę sprawę. Niestety okazuje się, że policja też nie może. Rozstrzygnięcie tej sprawy może nastąpić nie na tej sesji, tylko nastąpi na pewno w sądzie, do którego pan Matysiak się odwoła, bo sąd ma takie instrumenty, żeby ustalić, gdzie faktycznie pan Matysiak mieszka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Prosimy tylko nie używać takich stwierdzeń, które już by jak gdyby decydowały, ale yy, dziękuję za ten głos. Czy ktoś jeszcze z sali? Jeżeli nie, proszę Państwa, odczytam jeszcze raz uzasadnienie wniosku i całą uchwałę. Uchwała w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego na podstawie artykułu trzysta osiemdziesiąt trzy, paragraf pierwszy, punkt drugi, paragraf drugi w związku z artykułem dziesiątym, paragraf pierwszy, punkt trzeci ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, Kodeks wyborczy, w związku z artykułem osiemnastym ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Rada Miejska w Tczewie uchwala jak treści uchwały. Stwierdza się wygaśnięcie mandatu radnego Rady Miejskiej w Tczewie panu Mieczysławowi Matysiakowi, wybranego z okręgu numer osiemnaście z listy numer trzy, oznaczonej nazwą K W Prawo i Sprawiedliwość z powodu nieposiadania prawa wybieralności w dniu wyborów. Zobowiązuje się przewodniczącego do niezwłocznego przedstawienia niniejszej uchwały wojewodzie pomorskiemu, komisarzowi wyborczemu w Gdańsku oraz doręczenia jej zainteresowanemu Mieczysławowi Matysiakowi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego oraz Biuletynie Informacji Publicznej. Uzasadnienie. Pan Mieczysław Matysiak w wyniku wyborów, które odbyły się szesnastego listopada dwa tysiące czternastego roku, został wybrany radnym Rady Miejskiej w Tczewie, złożył ślubowanie na pierwszej sesji Rady Miejskiej w Tczewie siódmej kadencji. W dniu pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku oświadcze-, oświadczenia majątkowe, w których pod odpowiedzialnością karną artykuł dwieście siedemdziesiąt jeden Kodeksu Karnego stwierdził, że posiada czynne i bierne prawo wyborcze oraz że posiada dom jednorodzinny wraz z działką małżeńska wspólność o powierzchni sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych, wartości sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych w budowie w gminie wiejskiej Tczew i pracuje w Domu Pomocy Społecznej w Gniewie. Jednakże pan Mieczysław Matysiak zamie-, zamieszkuje poza terenem administracyjnym miasta Tczewa w gminie wiejskiej Tczew, a w Tczewie jest tylko zameldowany. W związku z powyższym dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące piętnastego roku Klub Radnych Rady Miejskiej Platformy Obywatelskiej złożył na ręce przewodniczącego Rady Miejskiej w Tczewie wniosek o stwierdzenie wygaśnięcia mandatu radnego Rady Miejskiej w Tczewie pana Mieczysława Matysiaka, w którym odnosi się do artykułu trzysta osiemdziesiąt trzy, paragraf pierwszy, punkt drugi utraty prawa wybieralności lub nieposiadania go w dniu wyborów i w paragrafie drugim w związku z artykułem dziesiątym, paragraf pierwszy, punkt trzeci ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz pisma komisarza wyborczego w Gdańsku z dnia dziewiętnastego marca dwa tysiące piętnastego roku do przewodniczącego rad gmin i miast, gdzie komisarz wyborczy przypomina o stwierdzeniu wygaśnięcia mandatu radnego jest kompetencją rad. I tu tak naprawdę po otrzymaniu tego pisma ta sprawa jak gdyby nabrała biegu. Dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące piętnastego roku pismem zgodnie z artykułem trzysta osiemdziesiąt trzy paragrafu trzeciego ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Kodeks Wyborczy występowanie do radnego Mieczysława Matysiaka wystosowano do radnego Mieczysława Matysiaka pismo o złożenie stosownych wyjaśnień co do nieposiadania praw wybieralności w dniu wyborów. Wygaśnięcie mandatu radnego z przyczyn, o których mowa w paragrafie pierwszym punkt drugi z wyjątkiem powodów wskazanych w artykule dziesiątym paragraf drugi, artykułu jedenastego paragraf drugi oraz punkt trzy, pięć i siedem stwierdza Rada w drodze uchwały w terminie miesiąca od dnia wystąpienia przyczyn wygaśnięcia mandatu. Uchwała o stwierdzeniu wygaśnięcia mandatu radnego powinna być podjęta w terminie miesiąca od wystąpienia przyczyny wygaśnięcia mandatu, a postanowienie komisarza wyborczego w terminie czternastu dni. Terminy te mają charakter instrukcyjny, ich wpływ nie pozbawia zatem Rady Komisarza Wyborczego do podjęcia rozstrzygnięcia. Jest to uchwała Naczelnego Sądu Administracyjnego w Warszawie siedmiu sędziów N S A z dnia dwudziestego trzeciego października dwa tysiące roku. Należy podkreślić, że w, ra-, w razie zaistnienia jednej z określonych w artykule trzysta osiemdziesiąt trzy paragraf pierwszy Kodeksu Wyborczego okoliczności uzasadniających stwierdzenie wygaśnięcia mandatu, właściwy organ ma obowiązek stwierdzić wygaśnięcie mandatu. Z tego właśnie powodu przepisy ustawy samorządowej, na przykład artykuł dziewięćdziesiąt osiem ustęp pierwszy jeden trzy ustawy o samorządzie gminnym przewidują, że jeżeli właściwa rada nie podejmie uchwały o stwierdzeniu wygaśnięcia mandatu radnego, to wojewoda wzywa ten organ do podjęcia uchwały w terminie trzydziestu dni, a w razie bezskutecznego upływu tego terminu wojewoda po powiadomieniu ministra właściwego do spraw administracji publicznej wydaje zarządzenie zastępcze. W związku z zamieszkiwaniem pana Mieczysława Matysiaka poza terenem administracyjnym miasta Tczewa, Kodeks Wyborczy w artykule dziesięć paragraf trzeci oraz artykułu jedenaście paragraf pierwszy punkt piąty Jednoznacznie stwierdza, że czynne i bierne prawo wyborcze ma osoba stale zamieszkująca na terenie tej gminy, w której chce być wybranym. Jednocześnie kodeks wyborczy w ponad trzydziestu innych przypadkach, omawiając zasady wyborcze, podkreśla, że prawa te dotyczą osoby stale zamieszk- osób stale zamieszkujących na terenie tej gminy. Nie ma to nic wspólnego z zameldowaniem, które jest czynnością administracyjną, ewidencyjną, meldunkową, techniczną. Podjęcie stałego zamieszkiwania zostało zdefiniowane natomiast w artykule piątym punkt dziewiątym Kodeksu Wyborczego. Mianowicie ustawodawca wykazał, że ilekroć w kodeksie jest mowa o stałym zamieszkiwaniu, należy przez to rozumieć zamieszkanie w określonej miejscowości pod oznaczonym adresem i zamiarem, zamiarem stałego pobytu. Pan Mieczysław Matysiak nie przebywa ani nie przebywał w dniu wyborów w Tczewie z zamiarem stałego pobytu, lecz jedynie był zameldowany. Słow, stosownie do artykułu dwudziestego piątego Kodeks Cywilny miejscem zamieszkania osoby fizycznej jest miejscowość, w której osoba ta przebywa z zamiarem stałego pobytu. Zgodnie z artykułem dwadzieścia osiem K, litera K i C można mieć tylko jedno miejsce zamieszkania. W prawnej konstytucji miejsce zamieszkania występuje w, w prawnej konstrukcji miejsca zamieszkania występują łącznie dwa elementy. To jest przebywanie w sensie fizycznym w określonej miejscowości, korpus, oraz wola, zamiar stałego pobytu, animus. W orzecznictwie zarówno sądów powszechnych, jak i sądów administracyjnych przyjmuje się, że za miejsce stałego pobytu nie uznaje się miejsca, w którym osoba jest zameldowana, ale w którym stale realizuje swoje podstawowe funkcje życiowe, to jest w szczególności mieszka, spożywa posiłki, nocuje, wypoczywa, przechowuje swoje rzeczy niezbędne do codziennego funkcjonowania, czyli odzież, żywność, meble, przyjmuje wizyty. I tutaj są orzeczenia sądów. Mieszkanie jest tylko wówczas stałym miejscem pobytu przebywającego w nim osób, gdy stanowi dla nich wyłączne centrum życiowe, a więc lokal, w którym koncentrują się codzienne sprawy, gdzie osoby te przebywają, wypoczy-, wypoczywają, prowadzą gospodarstwo domowe, w pobliżu którego zameldowa-, zameldowany stara się koncentrować miejsce pracy lub nauki. Lub nauki. Kodeks wyborczy nie utożsamia miejsca stałego zamieszkania z miejscem zameldowania. Na pobyt stały ustawodawca nie wiąże dla potrzeb określenia praw wyborczych oceny stałego zamieszkania z zameldowaniem.
I tu są również orzeczenia. Wobec tego radny należy podjąć uchwałę o stwierdzeniu wygaśnięcia mandatu. Od niniejszej uchwały zainteresowanemu służy skarga do Sądu Administracyjnego, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gdańsku. Skargę składa się za pośrednictwem organu, który stwierdził wygaśnięcie mandatu, czyli Rada Miejska w Tczewie w terminie, w terminie siedmiu dni od dnia doręczenia uchwały. I to, to jest uzasadnienie do tej uchwały. Radny Zenon Drewa, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, w imieniu Klubu Radnych P N P proszę o pięć minut przerwy.
Ogłaszam pięć minut przerwy. Uchwała Rady Miejskiej w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Na podstawie artykułu trzysta osiemdziesiąt trzy, paragraf pierwszy, punkt drugi i punkt i paragraf drugi w związku z artykułem dziesiątym, paragraf pierwszy, punkt trzeci ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, Kodeks Wyborczy, w związku z artykułem osiemnastym ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Tczewie uchwala, co następuje. Stwierdza się wygaśnięcie mandatu radnego Rady Miejskiej w Tczewie pana Mieczysława Matysiaka, wybranego w okręgu wyborczym numer osiemnaście z listy numer trzy, oznaczonej nazwą K W Prawo i Sprawiedliwość z powodu nieposiadania prawa wybieralności w dniu wyborów. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady do niezwłocznego przekazania niniejszej uchwały wojewodzie pomorskiemu, komisarzowi wyborczemu w Gdańsku oraz doręczenia jej zainteresowanemu Mieczysławowi Matysiakowi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podległa ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego oraz Biuletynie Informacji Publicznej. Kto jest za przyjęciem uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego? Proszę podnieść rękę oraz dotknąć przycisk za. Proszę powolutku. Czy mają panie? Kto się wstrzymał od głosu?
Dziękuję. Kto jest przeciwny? Dziękuję. W obecności osiemnastu radnych, cztery głosy za, dziewięć głosów wstrzymujących, pięć głosów przeciw. Uchwała nie została przegłosowana. Dziękuję za głosowanie.